Już dziesiąta. Już dziesiąta jeszcze. Mikrofon. Dziesiąta, dziesiąta, 10:10. Dzień dobry. Dobry wieczór. Muzyczka, proszę przyciszenie muzyczki. Już jestem. 7 osób. Brawo, niecałe 30 sekund, bo pewnie tyle się spóźniłem. Dzień dobry, dobry wieczór. Mam nadzieję, że widać, słychać. Jeżeli mnie widzicie, jeżeli mnie słyszycie, łapkę do góry poproszę. Niech ja się tylko przełączę na laptopa, żebym mógł sobie widzieć to z dwóch różnych perspektyw. Ostatnio mieliśmy jakiegoś trolla bardzo mocnego, więc będzie mi go łatwiej usunąć, jeżeli coś takiego się pojawi. Co słychać? Pochilloutujemy sobie delikatnie na samym początku. Poczekamy na więcej osób, bo pewnie każdy z Was jest zajęty. Jest weekend, jakby na to nie patrzeć. Okej, gdzie jest ten mój kanał na YouTubie? Za dużo rzeczy pootwieranych. American Cars Mania, witajcie, cześć. Do zobaczenia w Polsce. Wszystko wskazuje na to, że będę u Was, ale jeszcze do końca nie jest to wyjaśnione. Dobrze, mam już na laptopie czata. Cześć. Cześć Julian, witajcie wszyscy. Łyka zimnej wody, dziś nie ma kawy. Dlatego, że jeszcze nie ma kawy po prostu. Zaspałem, tak szczerze mówiąc, i nie miałem nawet czasu na poranną kawę. Jak widzicie, a nie, może jeszcze inaczej, wyłączmy tę muzyczkę. Jak widzicie, jestem w kamperze. Camper Studio, wszystko jest ładne, odnowione. Jeżeli oglądaliście wcześniejszy mój odcinek na YouTubie, w którym nadawałem po raz pierwszy w kamperze, na pewno teraz widzicie różnicę. A na moim Instagramie jest taka krótka historia tego, jak razem z panem Marianem, projektantem z Polski, odnawialiśmy kampera, to znaczy ja odnawiałem. Pan Marian w 95% przyczynił się do tego, że ten kamper wygląda jak wygląda i pewnie już się domyślacie, pewnie niektóre osoby wiedzą, ten kamper można ode mnie wynająć, ode mnie, od pana Mariana oczywiście. Można wynająć. Kamper stacjonuje w tym momencie w Chicago. Jeżeli chcecie sobie zrobić podróż po drodze 66, ona też się zaczyna oczywiście w Chicago, więc zapraszam serdecznie. Dziś zgodnie z tytułem więcej będzie informacji na temat kampera.
Powiem Wam o tym, jak nie popsuć mojego kampera, którego Wam pożyczę, a przy okazji jak nie popsuć wszystkich innych kamperów, które będziecie mogli sobie wynająć z wypożyczalni. Takie kilka podstawowych rzeczy. Nie będziemy oczywiście zagłębiali się w mechanikę, nie będziemy otwierać silnika, sam się na tym nie znam, ale takie podstawowe rzeczy, które tak naprawdę, gdy pierwszy raz zacząłem podróżować kamperem, gdy pierwszy raz uruchamiałem kampera, mnie troszeczkę zaskoczyły, ale później były dla mnie po prostu zwykłą rutyną. Także przede wszystkim dzisiaj witam wszystkie osoby, które zamierzają podróżować po Stanach Zjednoczonych kamperem. I nie tylko, bo jeżeli też będziecie mieli pytania związane z podróżą zwykłym samochodem, motocyklem, na hulajnodze, rowerem, czy ewentualnie na piechotę, też możecie mi spokojnie tutaj zadać. Jestem po to, aby Wam pomóc, aby nie spieprzyć, abyście sobie nie spieprzyli tej podróży po Stanach Zjednoczonych, mając informacje o tym, co się dzieje i jak przygotować się do podróży prosto z internetu. A w internecie, jak wiadomo, mnóstwo informacji, które się wzajemnie wykluczają. 19 osób. To co, możemy już oficjalnie zacząć? Myślę, że tak. Pozdrawiam Kraków. Skąd jeszcze jesteście? Będę w Krakowie. Na pewno. 19, nie, 13 czerwca już lecę do Polski, także będę w Krakowie, będę w Tarnowie. Wrocław się szykuje. Jeszcze nie wiadomo jakie inne miejscowości. Słuchajcie, zaczynamy o podróżach po Stanach Zjednoczonych. Na początek może zacznę od... A, miałem coś zabrać i zostało tam w domu tutaj. No nie zabrałem. No nic. No nieważne. Karta do parków narodowych. Jak taka karta działa, jeżeli podróżujemy w kamperze? Wiele osób o to pyta. Wiele osób podróżuje w 4, 5, 6, 7 albo nawet 8 takimi busikami 11, 10, 11 osobowymi po Stanach Zjednoczonych i wszyscy się zastanawiają, jak zadziała taka karta, jeżeli w samochodzie jest więcej niż 4 osoby. Słuchajcie, każdy z parków ma tak naprawdę troszeczkę inne zasady. W niektórych parkach narodowych wejście płaci się za samochód, a w niektórych parkach narodowych płaci się jak gdyby za samochód plus dodatkowe opłata za dodatkowe osoby. Czyli mając taką kartę do parków narodowych, pokrywa nam ona 4 osoby podróżujące z nami w kamperze. Jeżeli podróżuje z nami piąta osoba, ta osoba albo będzie musiała mieć swoją kartę do parków narodowych, albo po prostu będzie musiała zapłacić za wejście, wjazd. Jest to kwota około 35 dolarów. Także Warto o tym wiedzieć. Często mi się zdarzało też, że podróżowałem z pięcioma osobami, jak przyjeżdża do nas rodzina z Polski i w niektórych miejscach, tak szczerze mówiąc, Park Ranger widział, że tam jest nas troszeczkę więcej. Pokazałem kartę, machnął ręką, także nie są oni tak bardzo mocno służbistami. Aha, odnośnie jeszcze karty Parków Narodowych, pamiętajcie o tym i nie spotkałem się, żeby ktoś o tym mówił w polskim internecie. Na przykład bardzo popularny park jak Dolina Śmierci, jeżeli będzie to wasz pierwszy park narodowy, możecie kupić kartę w Visitor Center, ale ten Visitor Center w Dolinie Śmierci znajduje się jak gdyby w samym środku doliny, czyli tak naprawdę musicie wjechać do doliny. Przy okazji na pewno zaliczycie kilka punktów widokowych i dopiero dojeżdżacie do Visitor Center. Jak rozwiązać taką sytuację? Po prostu jest coś takiego przyjętego, że jeżeli na przykład wjeżdżamy do jakiegokolwiek parku narodowego i zamknięta jest budka, w której kupuje się karty, kupuje się wjazdy lub ewentualnie nie można tego wjazdu kupić, musicie zobowiązać się do tego, że kupicie ten wjazd albo bilecik nieco później i musicie pamiętać o tym, że w takim parku co należy zrobić? Należy albo tą kartę, albo ten bilecik wstępu wystawić na zewnątrz, na kokpicie, tak to się nazywa po polsku, na widoku, dlatego że jeżeli będą park rangers jeździli i sprawdzali po prostu wyrywkowo osoby, które są na parkingach, można dostać mandat $100 za coś takiego. Także to też jest taka troszeczkę bardzo praktyczna osoba, praktyczna porada, jak zaoszczędzić na wycieczce do Stanów, jak w głupi sposób nie stracić pieniędzy. Więcej takich informacji przy okazji autoreklama w moim e-booku sklep.interameryka.com, a e-book ma tytuł Jak działa Ameryka. Andrzej się pyta, jakie są zasady wstępu do parku Yellowstone? Chyba najbardziej znany park. No zasady do parku Yellowstone, nie pamiętam, ile kosztuje bilet wjazdu dla pojedynczej osoby albo dla samochodu, ale przypuśćmy, że jest to $35 i tak jak mówię, jeżeli macie kartę, to pokrywa nam cały samochód, jeżeli nie, musicie płacić za dodatkowe osoby. Karta lub bilet działają przez 7 dni, także jeżeli raz zapłacicie wejściówkę, nie mając tej karty, zapłacicie za bilecik, wystawiacie go na kokpicie i możecie sobie wjeżdżać i wyjeżdżać z granicy Parku Narodowych przez 7 dni. I to wszystko. Grzegorz, nie, Gonzo. Gonzo pyta, co to za kamper, Ford czy Chevrolet? To jest, panie kolego, Ford. Ford, który nazywa, nie pamiętam, jak on się nazywa, Four Winds bodajże. To jest model Forda, który był specjalnie produkowany dla firmy Cruise America, dlatego że on jest jak gdyby przystosowany, jest dodatkowo upgrade'owany do tego, żeby po prostu był non-stop w trasie. Te silniki są oczywiście specjalnie jakieś tam upgrade'owane do tego, żeby samochód zrobił po prostu bardzo dużo mil. Chyba o ile pamiętam, rozmawiałem z mechanikiem i on mówi tak pół miliona mil na tym samochodzie to jest taki pikuś, to jest coś takiego 100 tysięcy kilometrów na zwykłym samochodzie. Także ten akurat Ford ma przejechane 160 tysięcy kilometrów i miewa się bardzo dobrze. Za chwilę zresztą pokażę Wam kilka rzeczy tutaj, jak działa taki kamper i co powinniście wiedzieć, będąc w środku, jakie po prostu powinniście przyjąć sobie takie zasady podróżowania, żeby, tak jak mówię, żeby nie zaskoczyć się niemile w kamperze i żeby ta podróż jednak była bardzo, bardzo przyjemna. Ale jeszcze szybciutko. Haven PL, nie wiem, czy dobrze wymieniam tą ksywkę, tego nickname. Ile kosztuje, nie licząc samego wynajmu, ubezpieczenie takiego kampera na tyle, bym nie musiał się nim przejmować? Słuchaj, ubezpieczenie kampera jest zależne od firmy, w której wynajmujesz. Najbardziej popularnym kamperem jest Cruise America. Firmą jest Cruise America i Cruise America ma kilka, tak naprawdę mówiąc, jak gdyby poziomu tych ubezpieczeń. Nie wiem naprawdę, ile to kosztuje podstawowe ubezpieczenie. Musiałbyś po prostu wejść na stronę internetową i dokładnie do swojego modelu kampera znaleźć wycenę. Oni tam robią wyceny za darmo, więc po prostu wchodzisz na stronę, znajdujesz sobie kampera, który potrzebujesz, pokazujesz mniej więcej limit mil, dlatego musisz też pamiętać, że wszystkie wypożyczalnie liczą sobie za przejechane mile. Jeżeli przejedziesz 100 mil ponad jeden dzień, to za dodatkowe mile musisz płacić, nie wiem, 15 albo 20 centów. Ewentualnie możesz sobie wykupić pakiet dodatkowych, nielimitowanych mil. Wiele osób właśnie o tym nie pamięta i myślą, że wynajem kampera to tylko cena za samego kampera plus cena ubezpieczenia, ale nagle okazuje się, że trzeba jeszcze wykupić pakiet nielimitowanych mil, dlatego że no, tym kamperem na pewno będziecie robić ponad 100 mil dziennie. Ten kamper, który ja tutaj mam, tak naprawdę stwierdziłem, że nie będę Wam liczył za dodatkowe mile. Jak będziecie wynajmowali ode mnie kampera, to To już na samym początku macie około 1500 dolarów mniej niż Cruise America, dlatego że, tak jak mówię, nie liczę za mile. I jeszcze inne firmy, znaczy inne firmy, firmy, które wynajmują kampery, liczą dodatkowo za pracę generatora. Każdy generator, za chwileczkę zobaczycie, ma swój licznik czasu. Licznik jest po to, żeby wiedzieć, kiedy wymienić olej i na przykład Cruise America liczy dodatkowo za pracę jeszcze generatora. To teraz zrobimy tak. Będzie troszeczkę trzęsło, ale chciałbym Wam pokazać, jak to wszystko działa na żywo. Może przełączę się na drugą kamerę. OK. I tutaj jest taki przy wejściu, tak naprawdę jest taki główny panel sterowania tutaj tym kamperem. Mamy tutaj poziom trzech, jakby się nazwać, pojemników, to nie są pojemniki, już zapomniałem polskich słów. O, troszeczkę częściej. Dobrze, możemy sobie sprawdzić teraz, czy mamy nabity gaz. Jeżeli mamy światełko zielone, to znaczy, że mamy gaz w pełni. Gaz nam jest potrzebny do pracy lodówki przede wszystkim, czyli mamy tutaj gaz na poziomie 2/3. Woda, świeża woda, czyli to jest ta woda, którą nalewamy sobie gdzieś ze stacji benzynowych i ta woda jest nam potrzebna do prysznica, ewentualnie do kranu. Jest tutaj na poziomie najniższym. Mamy wodę tak zwaną black water, to są te wszystkie zanieczyszczenia z toalety, oraz mamy wodę tak zwaną grey water, której praktycznie nie ma, ona się tam na chwileczkę tylko zaświeca, a ta grey water to jest woda po prostu, którą używamy w kranie i przeważnie jest to woda powstała z mycia naczyń. Dwa guziczki, water heater, czyli to jest nasza gorąca woda, która nam będzie potrzebna do kranu oraz będzie nam potrzebna tutaj do łazienki, do cieplnego prysznica. To jest podgrzewacz tej wody. Tutaj się go włącza, ale ponieważ ja praktycznie mam zerowy poziom tej zwykłej wody, nie będę tego włączał. Tutaj jest właśnie generator i musicie o tym pamiętać, że do czego służy generator? Wiadomo, generator służy nam do tego, żeby w czasie postoju mieć, o proszę bardzo, we wszystkich gniazdkach prąd i we wszystkich światełkach prąd. Jeżeli dojedziecie do kempingu, macie włączony silnik, to się nazywa alternator? Nie, to się nazywa z prądnicy. Wszystkie światła są zasilane. Jeżeli zatrzymujemy się, wyłączamy oczywiście silnik i włączamy generator i w tym momencie prąd w gniazdkach i w całym kamperze działa prosto z generatora. Musicie o tym pamiętać, żeby nie popsuć kampera od środka. Najpierw, jak się mówi po polsku, musimy zrobić tak zwany prime, czyli przed startem generatora Naciskamy tutaj i czekamy, żeby się pojawiło czerwone światełko. Pojawia się światełko, możemy go odpalić. Słuchajcie. Działa, tak? Zaświeciły nam się zielone kontrolki przy gniazdkach. Oznacza to, że kamper pobiera prąd prosto z generatora. Słyszeliście? <laughs> Włączyła się kuchenka mikrofalowa. I tak naprawdę wszystko tutaj działa na prąd, teraz z generatora. Lampki. Tutaj założyłem takie specjalne gniazdka. Od razu zauważcie, że tutaj są polskie wtyczki, więc jest wszystko przystosowane. Ten generator, on jest dosyć głośny i musicie pamiętać, że jeżeli jesteście na kempingach, to taki generator czasem, znaczy czasem, nie czasem, może zawsze jest, wyznaczone są godziny do pracy generatora, czyli mogą to być godziny od 8 do, czy od 7 do godziny 10 wieczorem. Wyłączamy generator i to wszystko. Także bez generatora, bez włączania tak zwanego Prime, niestety nie polecam uruchamiać, brać prądu prosto z kampera, dlatego że no, akumulatory zostaną rozłączone. Tak jak wspomniałem wcześniej, kuchenka mikrofalowa działa bez żadnego problemu. Tutaj mamy w kamperze kuchenkę gazową. Proszę bardzo, klasyka. Tak jak wszędzie na kempingach. Mamy oczywiście lodówkę i ta lodówka razem z zamrażarką, o, może w ten sposób, zamrażarka, lodóweczka, proszę bardzo. I słuchajcie, ciekawostka, ta lodówka i zamrażarka, ona może działać na generator, czyli na prąd, ale również działa na gaz. Także jeżeli macie nabity gaz do kampera, przełączamy się na gaz i w tym momencie oszczędzamy tak naprawdę prąd. Toaleta działa, jak działa toaleta w kamperze, każdy się domyśla, prawie tak samo <laughs> jak w pociągu, tylko my mamy tutaj taką klapkę, o, i tutaj jest miejsce, żeby spuścić nasze nieczystości, które gdzieś tam na dole w specjalnym pojemniku się zbierają. Tutaj mamy drugą umywalkę. Tutaj jest jeszcze, moi drodzy, jak to się nazywa po polsku? Air condition, czyli ochładzanie, tak? Nie wiem, czy to się nazywa ochładzanie po polsku. Klimatyzacja, brawo Paweł, klimatyzacja.
Klimatyzację oczywiście ustawiamy sobie na odpowiednią temperaturę. Musicie też pamiętać, że to jest klimatyzacja i temperatura jest pokazana w stopniach Fahrenheita. Niektóre też mają w stopniach Celsjusza. I oczywiście klimatyzację włączamy tylko i wyłącznie w czasie pracy generatora. Jeżeli jedziecie samochodem, niektóre osoby właśnie tak zarzynają kampery, szczególnie w Dolinie Śmierci. Jadąc samochodem po prostu mają klimatyzację włączoną na maks. Nie dość, że jest gorąco, silnik jest obciążony jazdą i klimatyzacja jest totalnie jeszcze obciąża silnik. Następna bardzo ważna rzecz, bardzo, bardzo ważna rzecz, żeby nie zepsuć kampera od środka, to jest coś takiego jak, jakby to nazwać po polsku. To jest taka wajcha. Może w ten sposób. Ok. Na tym urządzonku jest napisane tow haul mode. A i ta tajemnicza wajcha musi być cały czas włączona, czyli nie mam teraz kluczyków, przy stacyjce tutaj na wyświetlaczu będzie Wam się świeciła taka kontrolka tow haul. Dlaczego to musi być włączone? To musi być włączone cały czas dlatego, że kamper w tym momencie dostaje większej mocy do silnika i jesteście w stanie normalnie podróżować. Także to musi być non-stop włączone w pozycji on, dlatego że wtedy silnik pracuje na pełnej mocy. A drugą ważną rzeczą, a może czwartą już, jest, moi drodzy, tutaj na dole, o, a to są buty, to są przy okazji buty juniora, który już ma, jak widać, 3 numery większy but, ten nogę ode mnie. Może inaczej. Otworzymy tutaj drzwi. O właśnie. Moi drodzy, hamulec ręczny jest tutaj i naciska się go nogą, także musicie o tym pamiętać, żeby za każdym razem, jak się zatrzymujecie, włączyć ten hamulec ręczny. To jest naprawdę ze względu na bezpieczeństwa i pamiętam, jak pierwszy raz włączyłem ten hamulec, to nie miałem pojęcia, gdzie się go wyłącza. On jest tak po prostu tutaj, o, sprytnie, sprytnie schowana jest taka wajcha i można go wyłączyć. Super, super, super ważna rzecz. Emergency start. Do czego służy nam ten guzik Emergency Start?
Guzik służy nam do tego, że jeżeli, nie daj Boże, w czasie drogi wyczerpią Wam się akumulatory w samochodzie, nie będziecie mogli wystartować samochodu, silnika nie będziecie mogli wystartować, ten guziczek pozwala Wam na przełączenie jak gdyby prądu, który jest w akumulatorach kampera, a ten kamper ma dodatkowo jeszcze dwa olbrzymie akumulatory. Przełącza go i daje prąd bezpośrednio do zapłonu i dzięki temu, już się do Was przełączam, i dzięki temu, jeżeli wyczerpiecie przez przypadek swój własny akumulator, dzięki temu będziecie mogli normalnie wystartować kamperem i dalej podróżować. Także nie utkniecie dzięki temu na pustyni. Łyk herbatki, wody. Także tak to wygląda z punktu widzenia jak gdyby obsługi kampera dla osób, które tak naprawdę pierwszy raz zaczynają podróżować. Oczywiście musicie pamiętać o tym jeszcze, że kamper to zrzucanie nieczystości, zrzucanie grey waters, zrzucanie black water i podłączanie się wodą jeszcze do na przykład miejskiej wody. I jeszcze dodatkowo, o czym zapomniałem, jeszcze dodatkowo, nie, to chyba tyle. Te wszystkie rzeczy, ja myślę, że nagram w ogóle osobny filmek na YouTubie, to nie będzie na pewno live i wtedy pokażę dokładnie, jak to się obsługuje, dlatego że będzie to zrobione dosyć w szybkim skrócie, a taki live to zajmuje oczywiście troszeczkę więcej czasu i pewnie nie każdy ma czas, żeby to wszystko oglądać. Dobra, to teraz co? Porozmawiamy może troszeczkę o podróżach po tych Stanach Zjednoczonych. Jeżeli macie jakieś plany, American Cars Mania prosiła, żebym pokazał, jak wygląda kamper w środku. Przed chwileczką to zrobiłem oczywiście. Słuchajcie, jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące podróży, to dajcie mi znać. Bardzo chętnie na nie odpowiem. Mam nadzieję, że słychać, widać. 16 osób, 14 lajków. Proszę jeszcze o 2 lajki. A jak nie macie, moi drodzy, pytań, to ja będę uciekał, dlatego że mam sporo pracy. Mam dwa duże plany podróży do przygotowania. Osoby już wyjeżdżają do Stanów Zjednoczonych, więc zbieram się szybciutko i przygotowuję plan, ale co najważniejsze, kawa na mnie czeka za chwileczkę, poranna.
Także słuchajcie, dobra, zróbmy tak. Jeżeli będziecie mieli pytania, interameryka@gmail.com, zapraszam. Jestem na Facebooku, jestem na Instagramie, zapraszam do śledzenia i to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że skorzystacie z moich pomocy. Nie popsujecie kampera od środka, kiedy będziecie wynajmować go na podróż po Stanach Zjednoczonych. I do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. Do następnego razu. Gdzie to się wyłącza? Pewnie tutaj.